W kopalni Makoszowy pozostało sto siedemdziesiąt milionów ton węgla pod ziemią, udostępnionego węgla. No, trwa proces likwidacji, fizycznej likwidacji kopalni Makoszowy. Także no, zamykanie kopalni Makoszowy i Krupiński, a zwłaszcza Makoszów, było po prostu no, sabotażem gospodarczym.
Ile kosztuje likwidacja tej kopalni?
No, likwidacja tej kopalni to będzie koszt około sześciuset milionów złotych.
Rozmawiamy z doktorem inżynierem Jerzym Markowskim, byłym wiceministrem gospodarki. Jesteśmy przed kopalnią Makoszowy w Zabrzu. Proszę powiedzieć, co tu się aktualnie dzieje?
No, trwa proces likwidacji, fizycznej likwidacji kopalni Makoszowy. Kopalni, która została postawiona w stan likwidacji w dniu trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku decyzją ministra energii. W tej chwili, jak widać i słychać, za nami dzieje się demontaż urządzeń i obiektów na powierzchni. Zlikwidowane są obiekty Zakładu Przeróbki Mechanicznej Węgla. Wcześniej została zlikwidowana wieża szybu wydobywczego. No, znika to wszystko, został jeden jak na razie za nami widoczny szyb, który będzie służył do zamknięcia ostatecznego wyrobisk pod ziemią i odwadniania tej części kopalni.
Proszę powiedzieć, dlaczego tak się dzieje?
Nie potrafię tego wytłumaczyć, bo jesteśmy w sytuacji absolutnego głodu węgla, tym bardziej, że kopalnia Makoszowy była kopalnią, która miała dwa, dwie cechy charakterystyczne i to takie wyróżniające ją w polskim górnictwie. Po pierwsze, kopalnia Makoszowy była kopalnią bezmetanową. To jest bardzo ważne w Polsce, gdzie znakomita, właściwie dziewięćdziesiąt procent wydobycia pochodzi z kopalń metanowych, a jak uczy doświadczenie kopalni Pniówek i Zofiówka z roku bieżącego, no dwadzieścia cztery osoby zginęły od metanu, więc trzeba szanować kopalnię tam, gdzie jest węgiel, a nie ma metanu, więc na Makoszowach tak było. Druga cecha bardzo charakterystyczna to to, że węgiel na kopalni Makoszowy był węglem, jest węglem wyjątkowo czystym. Jest to węgiel, który ma siedem procent zanieczyszczenia. Przy średnim zanieczyszczeniu w Polsce od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Także mówiąc na skrót, jest to taki węgiel, który po wydobyciu go z dołu nadaje się wprost do sprzedaży bez specjalnych procesów wzbogacania węgla. No, no i, do, i do tego jeszcze to, co mówię, że jest deficyt węgla. Ta kopalnia miała udostępnionych górniczymi robotami pod ziemią, wyrobiskami, udostępnionych sto czterdzieści milionów ton węgla oraz poniżej najniższego poziomu jeszcze zasoby geologiczne węgla koksowego w ilości dwustu milionów ton. To wszystko można było wydobyć z tej kopalni, ale po-, zadecydowano o likwidacji kopalni. Ja tej decyzji nie rozumiem.
Ile kosztuje likwidacja tej kopalni?
No, likwidacja tej kopalni to będzie koszt około sześciuset milionów złotych. Ma się to zamknąć w ciągu chyba następnego roku.
A ile trzeba by było tak szacunkowo wydać, żeby ta kopalnia mogła dalej fedrować i wydobywać węgiel?
Panie redaktorze, moim zdaniem yy, nikt takiej decyzji nie, nie podejmie, ponieważ no, inf-, trzeba by było albo odsypać, a czy może odkopać te, te szyby, budować zakład przeróbki mechanicznej węgla od nowa, budować urządzenia odstawy urobku do bocznicy kolejowej. No to wszystko są potworne pieniądze. Ja to tak oceniam mniej więcej na około sto do stu pięćdziesięciu milionów euro. Takiego wydatku nikt nie podejmie. Natomiast gdyby mnie ktoś zapytał o to, co można zrobić, żeby do końca nie zniszczyć tych zasobów węgla, no to próbowałbym wytłumaczyć moim kolegom, ażeby jednak szli po ten węgiel dołem z sąsiednich kopalń, ponieważ kopalnia Makoszowy ma to, tą, że tak powiem, znowu charakterystyczną cechę, ale typową dla Zagłębia Górnośląskiego, że jest otoczona czynnymi kopalniami. Z jednej strony kopalnią Sośnica, z drugiej strony kopalnią Ruda Pole Bielszowice. Obie te kopalnie mogą swoimi wyrobiskami dostać się do, do tego, do tego złoża.
A już zostały jakieś takie decyzje w ogóle podjęte, żeby wydobywać właśnie w ten sposób?
Nie, absolutnie nie, nie, nie ma taki, nie ma takich decyzji. Decyzja jest jedna: likwidować kopalnię.
Załóżmy czysto teoretycznie, że zostaje Pan dzisiaj premierem. Jakie są pierwsze Pana decyzje, aby ratować górnictwo i zwiększyć wydobycie w Polsce?
Proszę pana, to nie chodzi o ratowanie górnictwa. Chodzi tylko o to, żeby sobie poradzić z kryzysem energetycznym w Polsce i radzić sobie nie ze skutkami tego kryzysu, tylko z przyczynami tego kryzysu. Cały wysiłek dzisiaj administracji rządu, ja to bardzo doceniam, ja to bardzo szanuję, bo to z punktu widzenia socjalnego ma znaczenie i ma sens. Polega na tym, żeby łagodzić skutki wysokich cen energii i deficytu węgla. Rząd stale dopłaca, komuś daje pieniądze z budżetu państwa, ale genezą całego problemu jest cały czas to samo. Za mało węgla wydobywamy w kraju, bo węgiel polski jest węglem po pierwsze tańszym, a po drugie lepszej jakości niż węgiel importowany. Także tu nie trzeba być premierem, tu wystarczy być inżynierem, który dobrze życzy Polsce.
I tu mam jeszcze pytanie, czy ten problem z, z dostępnością węgla się pogłębia, czy już są jakieś rozwiązania przygotowane?
Panie redaktorze, niestety ten węgiel się pogłębia, ten problem, przepraszam, ten problem się pogłębia, a co najgorsze to to, że on będzie trwał przez co najmniej dziesięć piętnaście lat. Ten problem deficytu węgla nie zniknie na wiosnę.
Bowiem tego węgla nie ma i tego węgla nie wydobywamy więcej, ponieważ od lutego bieżącego roku do teraz co miesiąc Polska wydobywa mniej. Nie podjęto żadnej decyzji w zakresie zatrzymania spadku wydobycia, ani nie podjęto żadnej decyzji w zakresie zwiększenia wydobycia. Już nie mówiąc o wstrzymaniu likwidacji kopalń takich jak Makoszowy czy, czy, czy kopalni Krupiński. My musimy mieć świadomość tego, że ten problem jest do rozwiązania tylko w dwa, dwa sposoby. Jeden to jest w dalszym ciągu kontynuacja importu, ale pamiętajmy, węgla dużo droższego i fatalnej jakości, albo zwiększenie wydobycia w kraju. Bo przecież nie ma takiej możliwości ani politycznej, ani chyba moralnej, ażebyśmy za rok, dwa, trzy wrócili do importu węgla z Rosji. My musimy ten kryzys węglowy, ten kryzys energetyczny do czasu, aż powstanie substytut dla energetyki węglowej, czyli przez co najmniej piętnaście lat jeszcze opierać się na, na węglu kamiennym i węglu brunatnym, który mamy w Polsce.
Szykuje się duży protest w Warszawie. Co pan sądzi o proteście Solidarności?
No wie pan, Solidarność mówi o, o swoim stosunku do tych nieszczęsnych porozumień, które zostały podpisane prawie dwa lata temu. Ta, ta umowa społeczna. Przepraszam bardzo, ale ja mam do tego stosunek absolutnie negatywny. To jest, wie pan, niepotrzebny dokument, który niczego nie rozwiązuje, o niczym nie, nie przesądza. Jest tylko swego rodzaju takim happeningiem politycznym, w którym rząd pokazywał, jak bardzo się martwi o Śląsk, a związkowcy pokazali, jak bardzo, e, proszę pana, no, walczą z rządem. I jedno i drugie jest niepotrzebne. Tu trzeba racjonalnie rozwiązywać te problemy. Już nie mówiąc o tym, wie pan, że to porozumienie społeczne, radzę to, to sobie przypomnieć, jest piątym porozumieniem w ciągu ostatnich trzydziestu lat. Cechą tych wszystkich pięciu porozumień jest jedna podstawowa rzecz. Nikt nie pamięta, co było w poprzednim i nikt nie zamierza realizować żadnego z nich. Także to też jest niepotrzebne. Rzeczywistość, proszę pana, wymusza stosunek do aktualnej sytuacji. Trzeba reagować na rzeczywistość. Niestety na razie podyktowaną wojną i kryzysem energetycznym w świecie, a w Polsce też. Na, na, na to trzeba reagować, a nie trzymać się jakichś wyimaginowanych, wie pan, tekstów, których tak na dobrą sprawę boję się, że żadna ze stron nie za bardzo rozumie, co podpisała.
Ostatni nasz wywiad, naszą rozmowę zobaczyło, można powiedzieć, ponad dwa miliony osób, może nawet i więcej, bo to było kolportowane dosyć szeroko w internecie. Pojawiły się komentarze, że pan był w rządzie i co pan zrobił dla górnictwa? Bo, bo, bo niektórzy komentujący uszczypliwie tak komentowali, że pan też zamykał kopalnię.
Nie, proszę pana, ja nie zamknąłem ani jednej kopalni węgla kamiennego. Ja byłem ministrem odpowiedzialnym za górnictwo w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty dziewięćdziesiąt siedem.
W tym okresie, proszę pana, odeszło z górnictwa pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi, ale bez zwolnień. Ci ludzie odeszli na uprawnienia emerytalne i do podmiotów tworzonych na bazie majątku kopalń, które potem służyły i pracowały w kopalniach. Ja nie zamknąłem ani jednej kopalni węgla kamiennego. Jedyną kopalnię, jaką zamknąłem, to jest kopalnia siarki w Tarnobrzegu. Natomiast mam na sumieniu wybudowanie kopalni. Wybudowałem kopalnię, kopalnię Budryk. Znaczy może kierowałem budową tej kopalni i uruchomiłem tam wy, wy, wydobycie. W tym też okresie, proszę pana, nie spadło w ogóle wydobycie węgla. Wtedy wydobywaliśmy przez całe trzy lata sto czterdzieści siedem milionów ton węgla. Nie było ani jednej tony importu, a eksportowaliśmy węgiel z Polski. Mimo że cena wtedy była horrendalnie niższa, niska. Była dziesięciokrotnie niższa cena niż dzisiaj. Ja w okresie, kiedy kierowałem polskim górnictwem, miałem nadpodaż węgla w stosunku do potrzeb siedemdziesiąt milionów ton. Czyli wydobywaliśmy, powtórzę, sto czterdzieści parę milionów ton, a zapotrzebowanie krajowe wtedy i dzisiaj jest takie, jest takie samo, siedemdziesiąt milionów ton. Żadnej kopalni nie zamknąłem, żadnego górnika nie, nie, nie zwolniłem, jedną kopalnię wybudowałem, a jeszcze do tego, proszę pana, trzeba też się, że tak powiem, do tego odwołać. Zastosowałem taki mechanizm, proszę pana, po pierwsze, budowania alternatywnych miejsc pracy, zwłaszcza na Śląsku, to wtedy i z moim podpisem powstały specjalne strefy ekonomiczne w Polsce, jedenaście specjalnych stref ekonomicznych w Polsce. I co jeszcze istotne moim zdaniem, to to, że wymyśliłem i zrealizowałem taki projekt, ażeby po to, żeby nie zamykać kopalń, użyć tego polskiego węgla do produkcji energii elektrycznej i eksportować energię elektryczną. Po to wybudowaliśmy wtedy transgraniczne połączenia energetyczne z zagranicą, które działają do dnia dzisiejszego, a kredyt zaciągnięty wówczas w Banku Światowym spłacił się na kwotę stu pięćdziesięciu milionów dolarów, spłacił się w ciągu trzech lat. Także wie pan, no, przepraszam bardzo, ale nie mam sobie nic do, do za, zarzucenia. Zresztą inaczej nie, nie miałbym odwagi się pokazać nigdzie na, na Śląsku, na ulicach, już nie mówiąc o tym na spotkaniach z górnikami.
Byłem na spotkaniu z Patrykiem Jaki, z jednym z europosłów Solidarnej Polski w Katowicach i już, już publiczność, publiczność już pytała, czy to prawda jest, że, że w Polsce likwidujemy te kopalnie skutecznie. Yy, czyli że gdzieś ten nasz, nasz, nasza rozmowa się tak przebiła, że zaczynają Polacy pytać rządzących, czy tak jest.
No, no, likwidujemy skutecznie, to znaczy likwidujemy w ten sposób, że właściwie powrót do kopalń, w których zostały zasoby węgla, ale została totalnie zniszczona infrastruktura i które nie sąsiadują z kopalniami czynnymi, jest praktycznie niemożliwy.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.